Witam serdecznie w nowo otwartym salonie sprzedaży Biura Podróży Itaka, znajdującym się w Centrum Handlowym Bażantowo Cube. Itaka jako niekwestionowany lider w branży turystycznej docenił szczególnie to miejsce w Katowicach i zdecydował się na uruchomienie właśnie tego salonu, umożliwiając tym mieszkańcom Ochojca, Podlesia, Kostuchny, Ligoty i Panewnik realizację swoich marzeń, realizację umożliwiającą zwiedzanie i poznawanie świata. Nasz salon otrzymał nagrodę w 2017 roku jako najlepiej zaaranżowany salon Biura Podróży Itaka. Jesteśmy otwarci na wszystkich poszukujących wakacji, wyjazdów, wycieczek od poniedziałku do piątku. Można kontaktować się również z nami e-mailowo, a ciekawe oferty dostępne są na naszej stronie facebookowej Itaka Bażantowo Katowice. Zapraszamy.